No pięknie w Rzymie, chociaż zdjęcia były nocne, ale na pewno jest tam ciepło w stolicy Włoch. Klaudia Kroczek i prognoza pogody, ale czy cieplej niż u nas? To jest pytanie zasadnicze.
No bo tak.
A, okej.
<laughs> U nas to tak...
U nas właśnie nie wiem, co się zdarzyło, ale nie było mnie kilka dni. Wychodziłem z pracy wiosną, a wróciłem jesienią. Jak do tego doszło?
No właśnie. Doszło do tego w jedną noc <laughs> praktycznie. E, zaczęło po prostu napływać do nas chłodne powietrze zamiast ciepłego. No i to wszystko się zmieniło. Do tego jeszcze trochę wilgoci, więc na razie, jeśli chodzi o plany na majówkę, to może jeszcze tak, powiem tak. Nic nie planujmy tak na sto procent, bo ta pogoda się tak dynamicznie zmienia, bo ja jeszcze tydzień temu mówiłam, że w majówkę będzie dwadzieścia trzy stopnie, bo tak to wszystko wskazywało na to, że tak to właśnie będzie wyglądać, a już teraz zapowiada się, że będzie poniżej dwudziestu i będzie deszczowo.
Więc może się zmieni kolejny raz i jednak na kilka dni przed majówką <laughs> do trzech razy sztuka pogoda jednak stanie na wysokości zadania.
Do trzech razy sztuka. <laughs> Niech się zmieni. Dokładnie.
Słuchamy prognozy.
Sprawdzamy kolejne dni, bo faktycznie zmieniło się i ta zmiana niestety szybko nie powróci do normy, tylko przez parę dni jeszcze będziemy borykać się z taką, no właśnie jesienną pogodą, czyli trochę deszczu i temperatury nie za wysokie, nawet dziewięć dziesięć stopni maksymalnie w ciągu dnia, w nocy zero i deszcz ze śniegiem. Tak, taka pogoda właśnie czeka nas w tym tygodniu. W nocy pojawi się trochę rozpogodzeń, głównie na zachodzie przez wyż z nad Niemiec, ale jednak z nad północy niż będzie podsyłał nam chmury, z których będzie jutro padać. I to wszędzie, bez wyjątków. Sprawdzamy zatem, jak w Rzymie, tam dwadzieścia dwa stopnie, no i taka aura towarzyszyła nam w weekend. No ale niestety już w Warszawie jutro dziesięć, w Rzymie dwadzieścia dwa, więc tam przyjemnie, ale jednak najcieplej w Lizbonie dwadzieścia osiem i piękna, słoneczna pogoda, na którą wyczekujemy. Ja również, żeby o niej mówić, żeby mówić Państwu, że w końcu piękna wiosna, wiosna nadeszła, żeby to nie był ten taki przeskok, że e, mamy zimę i za chwilę lato, żeby jednak ta wiosna była z nami trochę dłużej niż weekend. Sprawdzamy co w nocy. Temperatura od zera do pięciu stopni, deszcz w większej części kraju, deszcz ze śniegiem w górach, dlatego uważajmy na drogach, bo tam gdzie opady, to oczywiście ślisko. Jutro popada wszędzie, kontynuacja deszczu ze śniegiem w górach i tam pięć stopni w najcieplejszym momencie dnia, ale poza tym ta pogoda no, będzie sprawiedliwa w pozostałej części kraju, dziesięć jedenaście stopni, poza tym silny wiatr na północnym zachodzie, także uważajmy na drogach, bo wszędzie po prostu będzie padać. Jeśli chodzi o to, co się będzie działo w czwartek i w piątek, to lokalny deszcz będzie się pojawiał, no nie w całym kraju. Temperatura będzie z dnia na dzień coraz wyższa. No i tak, sobota, niedziela, nie planujmy <laughs> nic na dworze. Natomiast w poniedziałek osiemnaście stopni już w centrum i na południowym wschodzie i wygląda to całkiem dobrze. Warunki biometeo niekorzystne na razie jutro w całym kraju. Temperatura odczuwalna niższa niż ta na termometrach. Stan jakości powietrza wygląda bardzo, bardzo dobrze. Także musimy oglądać pogody, musimy sprawdzać, musimy być na bieżąco, żeby wiedzieć co i jak, bo taki urok y, polskiej wiosny. Zmienia się to z dnia na dzień.
Czyli najlepiej zostać z wydarzeniami dwadzieścia cztery, śledzić prognozy pogody u nas. Dziękuję ci, Klaudio.
Tak, dziękuję.
Chciałbym, żebyś jeszcze na chwilę z nami została, bo my oczywiście tęsknimy za tymi wysokimi temperaturami, ale są takie miejsca, gdzie te, te temperatury są zbyt wysokie, mianowicie południowa część Azji. W Laosie i Birmie temperatury biją historyczne rekordy. No i upał jest też niebezpieczny. Zmarło już trzynaście osób.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, że często takie pytania teraz padają, ale ja też muszę ci je, Klaudia, zadać. Za co z pogodą na majówkę? Klaudia Kroczek, prognoza pogody.
Ja będę pracować, więc może... <laughs>
<laughs> I to jest też wyjście, proszę Państwa. Ja też będę pracować, spotkamy się zatem w pracy, ale dla tych z Państwa, którzy jednak planują jakieś wyjazdy poza miasto albo na łono natury, co szykuje pogoda, co mówią synoptycy?
Dokładnie. W żadnym mieście nie zobaczymy temperatury powyżej dwudziestu stopni. Pomiędzy dziesięć a dwadzieścia, <laughs> tak dyplomatycznie powiem.
To taka rozpiętość <laughs> dość duża, przyznam.
Dość dużo, ale jeszcze faktycznie parę dni zostało, więc nie ma co na razie mówić, bo gdyby to było jutro, to byśmy już wiedzieli tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, ale no jeszcze faktycznie parę dni, więc może się to zmienić. Będzie na pewno lepiej niż teraz w tych dniach najbliższych do końca tygodnia.
O, i już jest punkt zaczepienia.
No właśnie, także lepiej poczekać i sprawdzać te prognozy dokładnie, gdzie będzie padać, a gdzie nie, bo jak temperatura w całym kraju będzie raczej podobna, to wtedy będziemy szukać tych miejsc, gdzie po prostu nie pada i gdzie można wybrać się na spacer, czy na grilla, czy gdziekolwiek tam Państwo chcą. Ja widzę kątem oka tutaj za mną.
Tak, przepiękny obrazek.
O, jak pięknie.
Poproszę reżyserkę o podpowiedź, gdzie to jest. Z Wrocławia.
Wrocław.
E, bardzo piękny wieczór.
I jeszcze nie jest do końca ciemno. Ja czekałam na to aż długo. Będzie
Pamiętasz te czasy, kiedy o siedemnastej już było ciemno? Szukaliśmy tych coraz dłuższych dni.
już niedługo. <laughs> Tak, wróci to niedługo. Niestety to lato krótkie mamy, ale cieszmy się każdym takim momentem i każdą chwilą. Taką chociażby piękną, bo te chmury faktycznie są, ale gdzieś tam to niebo się przebija. Widzimy, że Państwo spacerują, więc jest dosyć sucho. O tak. <laughs> Nie pada, a co się będzie działo w nocy, to już teraz zaczniemy prognozę i powiemy co, bo właśnie mam dla Państwa prognozę na najbliższe godziny, czyli na to, co się będzie działo w nocy i na to, co się będzie działo jutro. Zaczniemy od tego, co w nocy, bo faktycznie tutaj na Dolnym Śląsku, tak jak widzieliśmy przed chwilą, piękne niebo. Gdzieś tam chmury się pojawiają, ale padać nie będzie. Ale jak niebo się odsłania, to Państwo bardzo dobrze wiedzą, mam nadzieję, ci, którzy z nami są od dawna, że ta kołderka nam znika. Więc tam, gdzie najniższa temperatura, tam no, najmniej chmur. Rozpogodzi się w pasie od Dolnego Śląska przez Poznań aż po rejon Zatoki Gdańskiej, ale poza tym na wschodzie i miejscami na zachodzie spodziewajmy się deszczu, w górach deszczu ze śniegiem. Temperatura w najchłodniejszym momencie nocy wyniesie od zera do pięciu stopni, czyli ta noc będzie po prostu zimna. Jutro na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce dziesięć stopni, ale temperatura odczuwalna, uwaga, minus jeden stopień, a to wszystko przez te dwie strzałki, czyli silny i porywisty wiatr. Generalnie w tym regionie powinien wiać z prędkością do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, ale na wybrzeżu siedemdziesiąt. Na północnym wschodzie wiatr już słaby, więc tu temperatura odczuwalna trochę wyższa, na termometrach jedenaście stopni i przejaśnienia z przelotnym deszczem. Podobnie na południowym wschodzie, z tym, że tutaj wyłamuje nam się Zakopane z tego schematu dziesięć stopni, bo tam pięć i deszczu ze śniegiem. W całym regionie jednak szansa na słońce i podobnie na południowym zachodzie. dziewięć dziesięć stopni słońce i troszeczkę deszczu. Więc jutro parasol tak po prostu pod ręką trzeba mieć, e, jakiś kaptur, e, bo w każdej chwili może po prostu spaść deszcz. Także jutro no, okna pogodowe, ale jednak z deszczem.
Chciałem cię zapytać, ile parasolów zgubiłaś?
Mm.
No bo ja bardzo wiele i to zawsze jak pada, to właśnie staram się zabierać, a potem nagle okazuje się, że go nie mam.
<laughs> Bardzo wiele. Ale go nigdy nie ma. <laughs>
Dziękuję ci, Klaudio, za tą prognozę i do zobaczenia w kolejnej.
Do zobaczenia.
No proszę, Monika Kubiaczyk i jej nowy przyjaciel z działek. Teraz prognoza pogody i Klaudia Kroczek.
Tak.
Zobaczymy, jakich przyjaciół ty, realizując materiały, znajdziesz, a będziesz zajmować się właśnie majówką, która już coraz bliżej.
Tak.
No, część osób nie może się doczekać, część osób zastanawia się, jaka będzie pogoda. Inni z kolei twierdzą, a tam majówka, będzie wszędzie tłok, lepiej zostanę w domu. Co dla kogo będzie najlepsze?
No właśnie w tym tygodniu będę pytać spacerowiczów, te, spacerowiczów, także jeżeli ktoś mnie zobaczy i do kogoś podbiegnę, proszę nie uciekać, proszę ze mną zostać.
Proszę nie uciekać. <laughs>
Ja <laughs> zapytam tylko o to, jakie państwo mają plany na majówkę, bo chcę zapytać właśnie o plan, plan A i plan B, bo jeszcze ta pogoda jest taka zmienna, że może być słońce.
No właśnie, może jest coś, czego jeszcze nie wiemy. Jak można tą majówkę, do tej majówki się przygotować, ją spędzić.
Także ja w tym tygodniu właśnie zrobię materiał i mam nadzieję, że jakieś może kreatywne pomysły naszych widzów będziemy mogli tutaj wykorzystać w wydarzeniach dwadzieścia cztery i sprawdzimy, jakie plany na majówkę, bo pogoda cały czas się zmienia, także jeszcze nic nie obiecuję, ale już teraz sprawdzimy szczegóły, bo jakieś tam no, pierwsze prognozy są. Także sprawdzamy, bo poniedziałek ma być tym lepszym dniem, jeśli chodzi o pogodę, a jeszcze ten tydzień ma być no, tym gorszym tygodniem. Także koniec kwietnia zakończy się z taką niewiosenną aurą, bardziej jesienną niż wiosenną, a maj powinien rozpocząć się z wiosenną właśnie aurą, piękną, ciepłą pogodą. No i jest na to szansa duża, bo w poniedziałek możliwe, że temperatura wzrośnie, ale na razie w ciągu najbliższej doby i przez parę kolejnych dni będzie to temperatura dosyć niska jak na końcówkę kwietnia. Napływa do nas chłodne i wilgotne powietrze, także będą wypiętrzać się chmury, a te chmury spływają do nas właśnie z nad Bałtyku i jutro obejmą cały kraj, także spodziewajmy się deszczu. Jeśli chodzi o to, co się będzie działo w stolicach europejskich, to te najcieplejsze, bardzo słoneczne, bardzo pogodne. Madryt i Lizbona dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem stopni. W Paryżu i w Budapeszcie piętnaście i też pięknie. I Rzym jeszcze będzie zaliczał się jutro do tych pięknych i słonecznych i ciepłych stolic. Tam dwadzieścia dwa stopnie, a noc w naszym kraju będzie zimna. Od zera do pięciu stopni w najchłodniejszym momencie nocy i w górach deszcz ze śniegiem. Dosyć zimne powietrze faktycznie napłynie nad Polskę, bo ta temperatura spadnie, ale jeszcze do tego w paru miejscach się rozpogodzi. No a deszcz może pojawić się na zachodzie i na wschodzie, miejscami w centrum, także w tych miejscach uważajmy, bo drogi mogą być śliskie. Jutro w całym kraju jest szansa na przelotny deszcz, w górach deszcz ze śniegiem, a temperatura wyniesie od pięciu stopni na Podhalu do nawet dziesięciu czy jedenastu. Ta jedenastka akurat możliwa jest na Podlasiu. Wiatr będzie słaby i umiarkowany w większej części kraju. Bo na północnym zachodzie silny i on będzie obniżał temperaturę odczuwalną. No i uwaga kierowcy, ślisko. Sprawdzamy kolejne dni. Czwartek i piątek z temperaturą maksymalną, która w czwartek wyniesie dwanaście stopni, a w piątek szesnaście. Lokalnym deszczem, ale już nie w całym kraju, więc to już są trochę lepsze informacje. W sobotę i w niedzielę pogorszenie pogody, co prawda w burze możliwe w sobotę na południowym zachodzie, w niedzielę do szesnastu stopni, lokalny deszcz, a w poniedziałek już osiemnaście. W centrum i na południowym wschodzie, a to pierwszego maja będzie.
Warunki biometeo jeszcze jutro niekorzystne w całym kraju. No i ta temperatura odczuwalna niższa niż to na termometrach przez deszcz i przez silny wiatr. Stan jakości powietrza prezentuje się idealnie. Także zachęcam Państwa do sprawdzania aplikacji Pogoda Interia i do tego, aby odpowiadać na moje pytania, kiedy Państwa będę pytać w tym tygodniu, bo jesteśmy bardzo ciekawi, jakie mają Państwo rady, plany właśnie na te majówkowe dni.
No właśnie, co zrobić, jeśli pogoda nam nie dopisze?
Tak.
Bo na pewno jakiś tam plan B Państwo w zanadrzu mają. Dziękuję Ci, Klaudio, do zobaczenia.
Do zobaczenia.